Jestem Margaret Collins, mam 38 lat i nigdy nie sądziłam, że moja własna siostra wbije mi nóż w plecy przy stole naszych rodziców. To była ich 40. rocznica ślubu, noc przeznaczona na świętowanie w ich przytulnym domu w Austin w Teksasie. Spędziłam godziny doskonaląc tort z płatków róż, przepis z czasów mojej starej kwiaciarni, aby uhonorować mamę i tatę. Jadalnia brzęczała od rozmów sąsiadów, przyjaciół rodziny, brzęku kieliszków do wina. Układałam ciasto, dumna z delikatnych różowych zawijasów, gdy wszystko się rozpadło. Moja młodsza o 5 lat siostra odchyliła się na krześle, a jej głos przeciął śmiech jak nóż. Margaret, powstrzymujesz nas, powiedziała, jej oczy były zimne, nawet nie spojrzała na tort. Chcemy żyć bez ciebie. Te słowa uderzyły jak obuchem. Tata, siedzący u szczytu stołu, tylko się uśmiechnął, popijając czerwone wino, jakby skomentowała pogodę. Mama zamarła, jej widelec unosił się nad talerzem. Sąsiedzi, Diane z domu obok, Robert i Ellen z naprzeciwka, zamilkli. A ich spojrzenia krążyły między nami. Poczułam, że twarz mi płonie, ale nie powiedziałam ani słowa. Zmusiłam się do uśmiechu, podniosłam kieliszek z winem i wzięłam powolny łyk, pozwalając, by gorzki smak współgrał z kłuciem w klatce piersiowej. Nikt się nie odezwał. Ani tata, ani mama, ani żaden z gości. Powietrze było gęste, duszące. Odstawiłam kieliszek, wstałam i poszłam do swojego pokoju, spokojnym, rozważnym krokiem. Nie zasługiwali na moje łzy. Spakowałam jedną walizkę, ubrania, kilka zdjęć, laptopa. Dom był cichy, gdy wymknęłam się tylnymi drzwiami w chłodną teksańską noc. Mój telefon milczał, gdy jechałam do motelu oddalonego o 10 mil. Nie oglądałem się za siebie. Wiedziałam tylko jedno, od tego momentu nigdy nie wrócę do bycia ciężarem, ani dla nikogo, ani nawet dla własnej rodziny. Ale co z nimi? Kiedy zgasną światła, woda przestanie płynąć, a rachunki zaczną się piętrzyć, czy nadal będzie im tak łatwo żyć beze mnie? Która godzina jest tam? Gdzie jesteś i z którego miasta oglądasz, zostaw komentarz poniżej. Chcę zobaczyć, jak daleko dociera ta historia i kto po cichu ją rozumie. Nie zapomnij nacisnąć przycisku subskrypcji i zadzwonić dzwonkiem, ponieważ w następnej części zacznę odcinać każdy pojedynczy rachunek. Porozmawiajmy o granicach, tych prawdziwych. Obudziłem się w pokoju motelowym, szum klimatyzatora był jedynym dźwiękiem przerywającym ciszę. Mój telefon leżał na szafce nocnej, wciąż brzęcząc nieprzeczytanymi wiadomościami od mojej siostry i mamy. Nie dotknęłam go. Zamiast tego wpatrywałam się w sufit, myślami wracając do tego, jak tu wylądowałam, nie tylko w tym tanim pokoju z drapiącą pościelą, ale w życiu, w którym moja własna rodzina postrzegała mnie jako ciężar do zrzucenia. 5 lat temu byłam właścicielką Petals and Stems, małej kwiaciarni w centrum Austin. Nie była ona efektowna, ale była moja. Panny młode przychodziły zdenerwowane i promienne, prosząc o piwonie lub róże.
Aby ich dzień był idealny. Do późna układałam bukiety, a moje ręce były pokłute przez ciernie, ale kochałam każdą sekundę. Sklep był moją dumą, zbudowany od podstaw po latach oszczędzania i planowania. Pewnej nocy zadzwonił tata, jego głos był ciężki. Ich dom, w którym dorastałem, tonął w długach. Rachunki medyczne po operacji mamy, drugi kredyt hipoteczny, którego nie byli w stanie spłacić, naprawy przeciekającego dachu. Byli na skraju utraty wszystkiego. Nie wahałem się. Sprzedałem Petals and Stems za 150 tysięcy dolarów, co wystarczyło na spłatę długów, naprawę dachu i utrzymanie światła. Przeprowadziłem się z powrotem do sypialni z dzieciństwa, myśląc, że to tymczasowe, dopóki nie staną na nogi. Ale tymczasowość zamieniła się w 5 lat. Płaciłem rachunki, prąd, wodę, internet, a nawet podatki od nieruchomości. Prawie 2000 dolarów miesięcznie przelewane prosto z mojego konta. Podjąłem pracę w lokalnej szkółce roślin za połowę pensji, którą zarabiałem w moim sklepie. Aby utrzymać przepływ gotówki. Tata kiwał głową z podziękowaniami. Mama mnie przytulała, ale moja siostra zachowywała się, jakbym była intruzem. Rebecca Bekka, jak ją nazywałam, gdy byłyśmy dziećmi, zmieniła się, gdy się wprowadziłam. Dorastając, włóczyła się za mną z podskakującymi warkoczykami, błagając o pomoc w układaniu kwiatów na szkolne potańcówki. Jesteś taka fajna, Margaret, mówiła z szeroko otwartymi oczami. Nocami wymykałyśmy się na podwórko, leżąc na kocu pod gwiazdami, szepcząc o chłopakach i marzeniach. Nauczyłam ją prowadzić samochód, kryłam ją, gdy wymykała się na imprezy. Była moim cieniem, moją najlepszą przyjaciółką. Ale kiedy wróciłam do domu, Bekę zniknęła. Przewracała oczami, gdy wchodziłam do kuchni, mruczała pod nosem, że zajmuje miejsce. Raz warknęła na mnie za zostawienie kubka z kawą w zlewie, mówiąc, ty tu nawet nie pasujesz. Odrzuciłam to, myśląc, że jest zestresowana. Jej praca w butiku ledwo się opłacała. A ona zawsze goniła za darmowymi występami online. Ale komentarze piętrzyły się, każdy ostrzejszy od poprzedniego. Starałem się nie wchodzić jej w drogę. Budziłem się o świcie, wymykałem się na kawę, zanim ktokolwiek zdążył się ruszyć, spędzałem godziny spacerując po Town Lake, by dać jej przestrzeń. Większość wieczorów jadłam kolację sama w pokoju, przeglądając stare zdjęcia płatków i łodyg, tęskniąc za zapachem świeżych lilii. Tata i mama nie zauważyli napięcia. Tata spędzał dni majsterkując w garażu, naprawiając kosiarki sąsiadów za dodatkową gotówkę. Mama była przyklejona do swojego klubu ogrodniczego, rozmawiając z Diane z sąsiedztwa o krzewach róż. Polegali na mnie w kwestii pieniędzy, ale nigdy nie pytali, jak sobie radzę. Nie miałem im tego za złe. Byli na emeryturze, ich oszczędności były na wyczerpaniu. Ale chłód Rebeki był głębszy. Puszczała muzykę, by zagłuszyć mój głos, gdy próbowałam się odezwać.
Zostawiała pasywno-agresywne notatki na temat obowiązków domowych. W zeszłym miesiącu powiedziała mamie na tyle głośno, że mogłam to usłyszeć, że z nich korzystam, jakbym to nie ja utrzymywała dom. Leżąc w motelowym łóżku, zdałam sobie sprawę, jak ślepa byłam. Porzuciłam swój biznes, swoją niezależność, aby utrzymać ich życie w nienaruszonym stanie i po co? Dla mojej siostry, która nazywała mnie niedocenianą, dla taty, który uśmiechał się, jakby nic się nie stało, dla mamy, która milczała. Wspomnienie Betsy jako dziecka, chichoczącej pod gwiazdami, wydawało się kłamstwem. Nie była już tamtą dziewczynką. Może nigdy nią nie była. Moje oszczędności prawie się skończyły. Moja praca w przedszkolu ledwo pokrywała moje własne wydatki, a ja wciąż wpłacałem pieniądze do domu, który mnie nie chciał. Usiadłam z napiętą klatką piersiową i chwyciłam laptopa. Musiałam dokładnie wiedzieć, jak bardzo się o nie troszczę. Wtedy zaczął się rodzić pomysł. Jeszcze nie zemsta. Wymeldowałam się z motelu przed południem, moja walizka grzechotała w bagażniku, a ja pojechałam przez Austin do domu Thomasa i Laury. Byli moim oparciem, odkąd sprzedawałam płatki i łodygi, zawsze z filiżanką gorącej kawy lub dobrym humorem. Ich mały bungalow w Hyde Park był światem z dala od brzęczących fluorescencyjnych świateł motelu. Czułam się jak w miejscu, w którym mogłam wreszcie odetchnąć, pomyśleć i zastanowić się, co dalej. Gdy wjechałam na ich podjazd, mój telefon nadal brzęczał od SMS-ów, których wciąż nie chciałam otworzyć. Thomas otworzył drzwi, zanim zdążyłam zapukać. Jego twarz zmarszczyła się ze zmartwienia. Margaret. Co się stało? Zapytał, wciągając mnie do środka. Laura była już w kuchni, rozstawiając talerz z kanapkami, a jej oczy były łagodne, ale badawcze. Usiadłam na krześle przy ich stole. A ciężar ostatnich 24 godzin wcisnął się w moją klatkę piersiową. Opowiedziałam im o wszystkim, nie o cieście czy winie, ale o słowach mojej siostry. Jak nazwała mnie niedocenianą. Jak tata popijał wino bez mrugnięcia okiem. Mama nie powiedziała absolutnie nic. Powiedziała, że będzie im lepiej beze mnie. Powiedziałam Thomasowi spokojnym głosem, choć gardło mnie paliło i nikt jej nie powstrzymał. Laura sięgnęła przez stół i ścisnęła moją dłoń. Thomas odchylił się na krześle z zaciśniętą szczęką, jakby łączył kropki z czymś od dawna znanym. Wiesz, powiedział po chwili, to mi przypomina Edwarda Hayesa. Edward Hayes był starym przyjacielem z naszych wczesnych czasów biznesowych, facetem, który prowadził firmę zajmującą się kształtowaniem krajobrazu, kiedy po raz pierwszy otwierałem swoją kwiaciarnię. Thomas opowiedział tę historię, jakby wydarzyła się wczoraj. Dorosła córka Edwarda mieszkała bez czynszu w domu, za który płacił. Nazywała go apodyktycznym, mówiła.
Że jej przeszkadza. Pomimo tego, że to on płacił za jej samochód, media, a nawet opiekę nad synem. Pewnego dnia powiedziała mu, żeby więcej do niej nie przychodził, że ciągnie ją na dno. Edward nie kłócił się. Anulował wszystko, prąd, wodę, leasing samochodu. W ciągu miesiąca błagała go, by wrócił, obiecując, że się zmieni. Nigdy nie wrócił, powiedział Thomas, niskim i stanowczym głosem. Kupił mieszkanie w San Antonio i zaczął od nowa. Musiała nauczyć się stać na własnych nogach. Czasami ludzie muszą poczuć ciężar, zanim docenią to, co dźwigasz. Laura skinęła głową, nalewając mi filiżankę kawy. Od lat dźwigasz swoją rodzinę, Margaret, powiedziała. Co oni w ogóle robią bez twoich pieniędzy? To pytanie uderzyło mocniej, niż się spodziewałam. Nigdy nie myślałam o tym w ten sposób. Zawsze postrzegałam te płatności jako pomoc, a nie umożliwienie, ale siedząc tam z Thomasem i Laurą patrzącymi na mnie jak na kogoś, kto zasługuje na coś lepszego. Prawda stała się oczywista. Moja siostra. Mój tata. Moja mama. Zbudowali całe życie wokół moich poświęceń i nawet mnie w tym nie widzieli. Otworzyłam laptopa. Moje palce poruszyły się, zanim zdążyłam się zastanowić. Zalogowałem się na swoje konto bankowe. Ekran rozświetlił się rzędami automatycznych płatności. Prąd $300 miesięcznie, woda $100, internet $80, ubezpieczenie domu $400, drobne naprawy, subskrypcje streamingowe, przypadkowe opłaty. Prawie $2000 miesięcznie wyssane z oszczędności, które zbudowałam przez lata układania róż i lilii. Thomas skinął głową, jakby wiedział, co go czeka. Laura milczała, jej wyraz twarzy był spokojny, ale stanowczy. Otworzyłam ustawienia płatności. Serce mi waliło, ale ręce miałam spokojne. Prąd anulowany. Woda anulowana. Internet nie działa. Ubezpieczenie zlikwidowane. Jeden po drugim przecinałem każdą nić wiążącą mnie z tym domem. Każde kliknięcie było jak zrzucenie ciężaru, z którego nawet nie zdawałem sobie sprawy. Nie byłem zły, przynajmniej już nie. Czułem się czysty. Jaśniej niż przez ostatnie lata. Chcieli żyć beze mnie. Niech tak będzie. Zamknęłam laptopa. Thomas poklepał mnie po ramieniu. Dobrze zrobiłaś, powiedział. Laura zaoferowała mi pokój gościnny i powiedziała, że mogę zostać tak długo, jak będę potrzebował. Podziękowałem imienia, mój głos był cichszy, ale moja decyzja była solidna. Mój telefon znów zabrzęczał kolejną wiadomością, prawdopodobnie od mojej siostry lub mamy. Nie sprawdziłem jej. Jeszcze nie teraz. Nie byłam gotowa na wymówki. Musiałam zachować tę jasność, zanim chaos powróci, bo wiedziałam, że tak się stanie. Mieli poczuć konsekwencje. I tym razem będę gotowa. 3 dni po anulowaniu wszystkich automatycznych płatności zaczęły pojawiać się pęknięcia. Byłem u Thomasa i Laury, popijając kawę przy ich kuchennym stole.
Kiedy zadzwonił mój telefon. Imię Rebeki mignęło na ekranie jak światło ostrzegawcze. Pozwoliłam mu zadzwonić kilka razy, zanim odebrałam. Margaret, co zrobiłaś? Jej głos był ostry z nutą paniki. Internet nie działa. Nie mogę wysyłać zleceń, a mama wariuje, bo właśnie dostaliśmy powiadomienia o odcięciu prądu i wody. Włącz to z powrotem. Natychmiast. Bez powitania. Żadnych przeprosin. Tylko rozkazy, jakbym nadal był nieopłacanym menedżerem ich życia. Odchyliłem się do tyłu na krześle, uspokajając swój ton. Powiedziałeś, że chcesz żyć beze mnie. Powiedziałem. Cóż, tak to właśnie wygląda. Rebekę nie spuściła ze mnie wzroku. Przesadzasz, Margaret. Znowu. Po prostu włącz wszystko z powrotem i przestań dramatyzować. Nie byłem zaskoczony. Miała dar do podkręcania każdej sytuacji i sprawiania, że czułam się jak problem. Słyszałam mamę w tle, jej roztrzęsiony głos. Prawdopodobnie paplała o tym, że lodówka straciła zasilanie. To nie moja praca. By utrzymywać twoje życie w biegu, powiedziałem jej. Masz 30 lat. Wymyśl to. Nastąpiła przerwa. Potem zaśmiała się gorzko. Jesteś taka wrażliwa. Nikt nie chce cię w pobliżu i właśnie dlatego. Potem się rozłączyła. Odłożyłem telefon. Ręce mi się nie trzęsły, choć czułem pieczenie w klatce piersiowej. Laura spojrzała na mnie z nad Lady, unosząc brew. Ma tupet. Thomas złożył gazetę i zaśmiał się cicho. Daj jej kilka dni. Poczują to. Przytaknęłam, ale coś we mnie drgnęło. Głos mamy, nerwowy i niespokojny, pozostał. Nie wstawiła się za mną tamtej nocy, nie powiedziała ani słowa, ale wciąż była moją matką. Czy ją też karałam? Odrzuciłam tę myśl. Pozwolili Rebece mówić za nich wszystkich. To był ich wybór. Późnym popołudniem zadzwoniła mama. Jej głos był miękki i błagalny. Margaret, kochanie, proszę. Dom się rozpada. Rebekę nie może pracować. Twój tata nie może otrzymywać próśb o kosiarkę bez Wi-Fi. Nie możesz po prostu włączyć wszystkiego z powrotem. Jesteśmy rodziną. Zamknąłem oczy i wyobraziłem ją sobie w salonie z książkami ogrodniczymi, prawdopodobnie dzwoniącą rękami, jak zawsze, gdy była niespokojna. Mamo, powiedziałam spokojnie, ale nie chłodno. Rebekę powiedziała, że wszystkim wam będzie lepiej beze mnie. Nie zaprzeczyłaś. Więc daję jej dokładnie to, czego chciała. Zapadła długa cisza. Potem szepnęła, nie chciała tego. Wiesz, jaka ona jest. Proszę, wróć do domu. Nie odpowiedziałem od razu. Pomyślałem o miesiącach, które spędziłem chodząc na palcach po tym domu, płacąc rachunki, przyjmując obelgi Rebeki, mając nadzieję, tylko nadzieję na odrobinę wdzięczności. Nie wrócę, powiedziałem.
Nie, dopóki Rebekę nie weźmie odpowiedzialności za to, co powiedziała. Mama próbowała się wtrącić, ale ją powstrzymałam. Pozwoliłaś jej to powiedzieć, mamo. Ty i tata tam siedzieliście. Wszyscy jesteście za to odpowiedzialni. Potem się rozłączyłam. Serce mi waliło. Ale wszystko było jasne. Laura słyszała rozmowę. Skinęła głową. Jesteś silniejsza niż ja bym była, powiedziała. Nie czułam się silna. Czułam się tylko zmęczona. Ale skupiona. Tego wieczoru Rebekę zadzwoniła ponownie, tym razem bardziej zdenerwowana. Myślisz, że to jakaś gra, Margaret? Sąsiedzi zaczynają to zauważać? Diane przyszła, zachowując się jak zatroskana. Ale wiem, że jest tylko wścibska. Zawstydzasz nas. Prawie się roześmiałem, zawstydzając ich po wszystkim. To się teraz liczy. Sam się zawstydziłeś, powiedziałem. Chcieliście, żebym odszedł. Teraz mnie nie ma. Zajmij się swoimi rachunkami. Wybuchła, nazywając mnie samolubną, mówiąc, że zawsze byłam o nią zazdrosna. Nie zawracałem sobie głowy słuchaniem. Zakończyłem połączenie i zablokowałem jej numer. Thomas wszedł w momencie, gdy odłożyłam telefon. Dał mi kciuka w górę. W samą porę, powiedział. Następnego ranka mama zostawiła wiadomość głosową. Jej głos był cichszy, niemal zdesperowany. Margaret. Bez ciebie nie damy rady. Rachunki za wodę też. Rebekę próbuje pożyczyć pieniądze od Diane. Proszę, porozmawiaj z nami. Nie oddzwoniłam. Nie byłam gotowa na kolejne wymówki, kolejne błagania, które omijały prawdę. Rebekę postawiła tej nocy granice, a mama i tata jej na to pozwolili. Teraz musieli radzić sobie sami, a ja nie zamierzałem ich ratować. Nie tym razem. Zostałam z Tomasem i Laurą. Pomagałam Laurze przy obiedzie i rozmawiałam z Tomasem o jego nowym sklepie ekologicznym. Ich dom był jak schronienie, miejsce, w którym nie byłam niewidzialna, ale wiedziałam, że burza jeszcze się nie skończyła. Rebekę nie odpuści, a telefony od mamy będą się powtarzać. Przygotowałem się na to, co będzie dalej, wiedząc w głębi duszy, że dokonałem właściwego wyboru, bez względu na to, jak ciężki się wydawał. 2 tygodnie po tym, jak zabrakło prądu, w świecie mojej rodziny zaczęły pojawiać się pęknięcia. Wciąż byłam u Tomasa i Laury, wprowadzając się do ich pokoju gościnnego. Kiedy dostałam SMS-a od Diane, sąsiadki moich rodziców. Wszystko w porządku z twoimi rodzicami. Czytałam. Słyszałam różne rzeczy. Nie odpowiedziałem, ale wiedziałem, co miała na myśli. Austin to duże miasto, ale dzielnice takie jak nasza mówią, a rodzina Collinsów stawała się pożywką dla plotek. Zablokowałam numer siostry, ale poczta głosowa mamy wciąż przychodziła, każda bardziej szalona od poprzedniej. Wysłuchałam najnowszego, jej głos był cienki i napięty.
Margaret, dostaliśmy zawiadomienie z banku, powiedziała. Zalegamy z płatnościami za dom. Proszę, zadzwoń do mnie. Usunęłam wiadomość, ale ona pozostała. Powiadomienie z banku nie było zaskoczeniem. Bez moich comiesięcznych przelewów, kredyt hipoteczny, media i podatki pięły się w górę. Moja siostra zawsze polegała na mnie, by utrzymać dom na powierzchni, a jej praca w butiku ledwo pokrywała jej własne wydatki. Teraz, bez internetu, by gonić za swoimi niezależnymi koncertami. Tonęła. Thomas przyłapał mnie na wpatrywaniu się w telefon i uniósł brew. Nie wymiękasz, prawda? Zapytał, pół żartem. Potrząsnęłam głową. Muszą się nauczyć, powiedziałam, ale mój głos nie był tak stanowczy, jakbym chciała. Laura, siekając warzywa na obiad, spojrzała na mnie. Zorientują się, powiedziała. Albo i nie. Tak czy inaczej, to już nie twój bałagan. Następnego dnia pojechałem do starej dzielnicy nie po to, by ją odwiedzić, ale by odebrać paczkę, którą przekierowałem na pobliską pocztę. Gdy skręciłem w naszą ulicę, zobaczyłem Roberta i Ellen Parkerów, parę naprzeciwko moich rodziców, stojących na trawniku i szepczących. Zatrzymali się, gdy zauważyli mój samochód, a Ellen niezręcznie pomachała. Nie odpowiedziałam. Diane też była na zewnątrz, podlewała róże, a jej wzrok kierował się w stronę domu moich rodziców. Trawnik był zarośnięty, a skrzynka pocztowa bez wątpienia zapchana rozsypanymi kopertami. Jechałem dalej. Ale obraz utkwił mi w pamięci, życie mojej rodziny rozpadało się, widoczne dla wszystkich. Później w tym samym tygodniu dowiedziałem się od Laury, która usłyszała to od wspólnego znajomego, że moja siostra straciła duży kontrakt jako freelancer. Bez internetu nie mogła dostarczyć projektów dla marki odzieżowej, o które zabiegała od miesięcy. Klient odszedł, a Rebekę musiała radzić sobie sama. Wzięła nocną zmianę w lokalnym supermarkecie, aby związać koniec z końcem. Wyobrażałem ją sobie w świetle jarzeniówek, pchającą wózek z konserwami, z nadszarpniętą dumą. Część mnie poczuła ból. Wciąż była moją siostrą, ale potem przypomniałam sobie jej słowa podczas kolacji, ostre i pozbawione skruchy. To ona wybrała tę drogę, nie ja. Pewnego wieczoru mama niezapowiedzianie pojawiła się u Thomasa i Laury, jej twarz była ściągnięta, a jej zwykła radość z klubu ogrodniczego zniknęła. Byłam w salonie, pomagając Laurze sortować stare albumy ze zdjęciami. Kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Thomas ją wpuścił, a mama stanęła w drzwiach, ściskając torebkę jak tarczę. Margaret, musimy porozmawiać, powiedziała niskim, ale pilnym głosem. Usiadłam, gestem wskazując na kanapę. Usiądź, mamo, powiedziałam, zachowując neutralny ton. Zawahała się, po czym usiadła na brzegu kanapy, rzucając oczami, jakby bała się usiąść. Bank grozi przejęciem domu, powiedziała, wypuszczając z siebie słowa. Rebekę pracuje po nocach, ale to nie wystarcza. Twój tata próbuje znaleźć więcej zleceń na naprawy, ale bez Wi-Fi nie może zdobyć zamówień.
Rozpadamy się, Margaret. Jej dłonie przekręciły pasek torebki i przez chwilę widziałam kobietę, która nauczyła mnie sadzić tulipany. Nie tę, która siedziała cicho, gdy moja siostra mnie niszczyła. Przykro mi, że masz trudności, powiedziałam, ostrożnie dobierając słowa. Ale Rebekę powiedziała, że mnie nie potrzebujesz. Ona musi to naprawić. Oczy mamy rozszerzyły się. To twoja siostra, błagała. Stara się. Ale to trudne. Nie możesz pomóc, dopóki nie staniemy na nogi. Pochyliłem się do przodu, mój głos był spokojny. Mamo, płaciłem za ten dom przez lata. Bill wszystko naprawia. Rebekę nazwała mnie niedocenianą, a ty jej na to pozwoliłaś. Skończyłam z jej błędami. Twarz mamy zmarszczyła się, ale nie sprzeczała się. Twój tata nie wie, co robić, powiedziała cicho. Trzyma się od tego z daleka, ale się martwi. Nie zdziwiło mnie to. Tata zawsze był osobą postronną, majsterkującą w garażu, podczas gdy rodzina była w rozsypce. W takim razie może porozmawiać z Rebecką, powiedziałem. To ona to zaczęła. Mama wstała, jej ramiona opadły. Myślałam, że rodzina znaczy dla ciebie więcej, powiedziała i wyszła bez słowa. Laura, która siedziała cicho, ścisnęła mnie za ramię. Postąpiłaś słusznie, powiedziała. Przytaknęłam, ale ciężar słów mamy pozostał we mnie. Sąsiedzkie plotki stawały się coraz głośniejsze. Diane powiedziała przyjaciółce, która powiedziała innej, że dom Collinsów się rozpada. Robert Parker wspomniał o niezapłaconych fakturach za naprawy taty na przyjęciu. Praca Rebeki w supermarkecie stała się żartem wśród sąsiadów, dalekim od jej wizerunku niezależnej projektantki. Trzymałem się z daleka, skupiając się na pracy w przedszkolu, oszczędzając to, co mi zostało, ale wiedziałem, że presja rośnie. Mojej rodzinie kończył się czas, a ja nie zamierzałam ich ratować. Ani teraz, ani nigdy. 3 miesiące po tym, jak odeszłam, dom, w którym spędziłam dzieciństwo, zniknął. Moja siostra, tata i mama sprzedali go, nie mogąc nadążyć za hipoteką i rosnącymi rachunkami. Diane, sąsiadka, która nigdy nie przegapiła okazji do plotek, wysłała mi zdjęcie tabliczki z napisem na sprzedaż na ich podwórku z odpryśniętą farbą i wciąż zaniedbanym trawnikiem. Nie odpowiedziałem, ale dowiedziałem się od Laury, że przeprowadzili się do małego, wynajmowanego mieszkania na obrzeżach Austin z jedną sypialnią, ciasnego i dalekiego od dzielnicy, którą od dziesięcioleci nazywali domem. Parkerowie, Robert i Ellen, opowiadali każdemu, kto ich słuchał, jak rodzina Collinsów popadła w ciężkie czasy, a ich szepty niosły się po blokowych imprezach i spotkaniach przy kawie. Moja siostra spotykała się z ich spojrzeniami za każdym razem, gdy wychodziła na zewnątrz, ze spuszczoną głową i marzeniami o projektowaniu pochowanymi pod ciężarem rzeczywistości. Nie poszedłem się z nimi zobaczyć. Dokonałam swojego wyboru.
I budowałem nowe życie. Za resztki oszczędności kupiłem skromne mieszkanie z jedną sypialnią w południowym Austin, w cichym miejscu w pobliżu parku, gdzie mogłem spacerować i myśleć. Początkowo ściany były puste, ale zacząłem wypełniać je szkicami kwiatów, róż, lilii, piwonii, przypominającymi o sklepie, który kiedyś prowadziłem. Podjęłam pracę jako konsultantka w lokalnej kwiaciarni, pomagając im projektować aranżacje ślubne i prowadząc warsztaty ze stylizacji bukietów. Nie były to płatki i łodygi. Ale czułam się jak krok w kierunku odzyskania siebie. Każda wypłata trafiała na moje własne konto, a nie na czyjeś rachunki. Po raz pierwszy od lat spałam bez ciężaru ich oczekiwań. Pewnego ranka, gdy popijałem kawę przy moim nowym blacie kuchennym, przyszedł list. Odręczne pismo było nie do pomylenia. Schludne i celowe pismo Rebeki, jak wtedy, gdy pisała mi notatki jako dziecko. Odłożyłem go nieotwarty, wpatrując się w niego przez długi czas. Część mnie chciała to przeczytać, żeby zobaczyć, czy w końcu zrozumiała. Ale inna część. Ta, która pamiętała jej zimne słowa. Wiedziałem, że to niczego nie zmieni. Kiedy w końcu go otworzyłem, jej słowa były łagodniejsze, niż się spodziewałem. Margaret, zaczęło się. Przepraszam za to, co powiedziałam. Byłam zestresowana, zła, ale to nie jest usprawiedliwienie. Nie zdawałam sobie sprawy, jak wiele dla nas zrobiłeś. Mam nadzieję, że będziemy mogli porozmawiać. Żadnej wzmianki o tacie czy mamie, żadnej obietnicy, że wszystko będzie dobrze. Tylko prośba zbyt późna i zbyt mała. Złożyłam list i schowałam go do szuflady obok starych zdjęć, których nie oglądałam od miesięcy. Nie odpisałem. Rebekę chciała żyć beze mnie, a ja dawałem jej to nie ze złości, ale dlatego, że zasługiwałem na życie, w którym nie byłem niewidzialny. Milczenie taty, błagania mamy, okrucieństwo Rebeki pokazali mi, kim są i nie zamierzałam do tego wracać. Zablokowałam ich numery, usunęłam pocztę głosową i pozwoliłam, by dystans wzrósł. Thomas i Laura często do mnie zaglądali, przynosząc jedzenie na wynos lub zapraszając mnie na swoje przyjęcia w ogrodzie, ale uczyłam się być sama i czułam się z tym dobrze. Patrząc wstecz, widzę lekcję wyrytą na każdym kroku tego bałaganu. Rodzina to nie tylko krew, to szacunek, wzajemne wsparcie, gotowość do wzajemnych poświęceń. Dałem z siebie wszystko, by ich świat się kręcił, ale oni wzięli to za pewnik i to nas złamało. Rebekę, tata i mama nauczyli się na własnej skórze, że słowa mają znaczenie. Podobnie jak wybory. Odbudowują się teraz na swój własny sposób i nie życzę im niczego złego, ale skończyłem z dźwiganiem ich ciężaru. Samodzielność, której się nauczyłem, jest podstawą każdej więzi wartej utrzymania. Bez niej miłość jest tylko słowem, pustym i kruchym.
Dziękuję wszystkim, którzy śledzili tę historię do końca. Wasz czas, wasza uwaga, to znaczy więcej niż mogę powiedzieć. Podzieliłem się tym, ponieważ wiem, że niektórzy z was czuli się niewidoczni, niedocenieni przez ludzi, dla których oddalibyście wszystko. Nieśliście ich ciężar tylko po to, by zostać zepchniętymi na bok. Widzę cię i jestem wdzięczny za każdą chwilę spędzoną ze mną. Jeśli to rezonuje, naciśnij przycisk subskrypcji. Naciśnij dzwonek i dołącz do tej społeczności. Podziel się swoją historią w komentarzach. Jak znalazłeś swoją siłę? Po prostu kontynuuj tę rozmowę, ponieważ razem jesteśmy silniejsi.